Cześć, przy okazji seminarium z trenerem Łukaszem Bilskim pokażemy jedną technikę, która była na cage wrestlingu, czyli na tej części bardziej do M M A, czyli walce przy siatce w M M A.
Ok. Więc zaczynamy gdzieś w pobliżu siatki. Nie ma znaczenia teraz, czy to będzie proaktywne domknięcie dystansu, sklinczowanie partnera pod siatką. Może być po lewym prostym, może być po prawym zamachowym. Możemy zaczekać, aż partner, czyli robić reaktywnie, aż partner wyprowadzi lewy prosty, gdzieś tutaj poruszając się w lewą albo w prawą stronę. Osobiście lubię nurkować pod lewym prostym partnera, ok? Czyli jest hop, wejście, underhook, ok? I teraz trzymam partnera dopiero wtedy, kiedy mam underhook, głowę, dociska, dociskam głową szczękę i szyję partnera i to, co najważniejsze, kolano znajduje się pomiędzy nogami partnera. Jeżeli dobrze zapracowałem biodrem, to partner teraz powinien być w stanie oderwać po prostu stopy od maty, ok? Powinien to utrzymać bez pomocy rąk na siatce. Ok? Pracujemy. Wewnętrzna kontrola na bicepsie, na nadgarstku. Zmiana poziomu i teraz, jeżeli stopy partnera są ustawione poprawnie, czyli wzdłuż siatki, a partner używa mnie jako tak naprawdę punktu, który pomaga mu utrzymać równowagę, bardzo trudno będzie stąd wykonać sprowadzenie za dwie nogi. Okay? Tutaj praktycznie niemożliwe będzie wyjęcie partnera, który mocno stoi na nogach, żeby tutaj wyjął spod niego dwie nogi. Okay? W tym momencie, żeby zmienić pozycję stóp partnera i poprawić moje mechaniczne możliwości wyciągnięcia tego dubla, double leg, sprowadzenia, tylko łapię dół podkolanowy, naciskam barkiem na biodro partnera i odstawiam biodra na bok. Ok? Cały czas presja i wracam z powrotem. Jeżeli mogę zapiąć ręce, to super. Jeżeli nie mogę zapiąć, to przez cały czas utrzymując presję, skracam pozycję, podnoszę partnera, wykładam wzdłuż siatki. Tak? Żeby wpasować linię centralną partnera w krawędź między siatką a matą i zamknąć możliwość jego wstania tutaj moją klatką piersiową, głową i presją biodrami. Ok? Idealnie, jeżeli teraz uda mi się wybrać półgardę, bo to jeszcze bardziej utrudni partnerowi zbudowanie bazy i wstawanie. Jeżeli partner wstaje, pierwszy post, który będzie najczęściej budował, żeby wstać i wyjąć biodra spode mnie i po prostu podnieść się do góry. Ok? Wyłapuję. Jeżeli mam wystarczająco długą rękę, chciałbym złapać tutaj za plecami partnera do tak zwanych dagestańskich kajdanek. Ok? Ale często jest tak, że nie mogę sięgnąć aż tak daleko.
Ta ręka wystarczy, że teraz zblokuję łokieć. Presja pod szczękę partnera. Idziemy do przodu. Nie próbujemy partnera zaciągać do siebie, często jest ciężki. Dociągamy biodra z powrotem. Zaczynamy teraz budować bazę, żeby wyprowadzać uderzenia. Dystans, jeżeli to jest pro, mamy łokieć. Dystans, uderzenie lub młotek, ok. Dystans, ręka idzie przez linię centralną od pępka do brody partnera, głowa zawsze będzie na końcu tej linii. Dystans, celujemy w bark partnera. Jeżeli to jest M M A, najczęściej partner nie będzie miał koszulki. Bark jest śliski. Jeżeli trafimy w bark, zawsze na końcu barku jest głowa partnera. Ok, tutaj, niezależnie od tego, którą linię akurat partner zamyka, ok, zawsze któraś linia będzie otwarta. Ok?